Dzisiaj zajrzymy sobie do oryginalnej baterii od roweru Emoko C93. Zobaczymy, co tam we wnętrzu siedzi. Więc na dzień dobry musimy odkręcić raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 śrub krzyżakowych. Co my tu mamy? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czy to jest 13S6P? Zgrzewy nie wyglądają najgorzej. Rdzy też jakoś nie widzę, tu tylko w tym jednym miejscu się pojawiło trochę rdzy. Tak to widać, że jest nawet nieźle. Tu mogłoby być jeszcze połączenie. Nie ma połączenia. Szkoda. Na pewno by to lepiej przychodziło, bo to jest właśnie taki słaby punkt. To jest słaby punkt. Wszędzie takie pojedyncze punkty, gdzie nie ma dwóch zgrzewów. To są słabe punkty. Tak samo tutaj jak dziwnie zrobione. Ale co najważniejsze, jest to taka sama obudowa, jak obudowa, w której ja robiłem swój pakiecik, więc tutaj góra jest cała pusta. O, tak jak widać, tu nic nie ma. Więc gdyby ktoś chciał zamienić sobie, to gdyby się bateria ta skończyła, popsuła lub chciałby ją poprawić, to wystarczy wyjąć te ogniwa, które tu są w środku, wsadzić nowe ogniwa, lepsze i zgrzać sobie pakiecik 13S9P. Nic tutaj nie stoi na przeszkodzie, BMS-ik jest. Wrzucę zdjęcie, jak on wygląda, jakie ma tutaj opisy. Po chińsku prawdopodobnie. Nie wiem, jaką tu ma wydajność, trzeba by sprawdzić. Polutowany jest dobrze, są opaski termokurczliwe.
Tu zakładam pewnie, że tak, do plusa jest tylko jedno wyjście. A nie. Przepraszam. Tu są dwie blaszki przy wyjściu plusa, więc zrobili to na dwóch, przynajmniej w tym miejscu. Minus. Minus jest z tej strony i też jest na dwóch blaszkach, ale minus już zaczyna delikatnie rdzewieć. Czy ogniwa mają jakiś opis? Patrząc, jakiś opis mają, ale to czy mają opis, jakiej firmy są te ogniwa, to raczej wątpię. Co tutaj na nich pisze? INR 18650A 3500 mAh, 3,7 V, nic więcej. To po kolorze widać w takich fioletowych otulinach. Prawdopodobnie nie są to jakieś markowe ogniwa, ale dobrze, że jest poprzyklejane na taśmę, jakoś jest to zrobione tak w miarę schludnie, choć tu się przecinają, przedłużane są te przewody, ale nie jest najgorzej. Można jedynie, mając zgrzewarkę, poprawić te punkty takie najbardziej wrażliwe, to i dłużej to nawet i by pojeździło.
Co mogę powiedzieć? Czujnik temperatury był w ogóle nie wklejony. Przyklejony przez papier. O. Jak on miał zbierać temperaturę teraz? To by i tą temperaturę zbierał, no ale jak on miał to zbierać, jak był przyklejony do papieru? Tutaj jedną stronę możemy sobie ładnie wyjąć i zobaczyć, co tutaj mamy. No tu też takie połączenie jest, bo jest. Tu też by się przydało. Tu brak połączenia, tu mogłaby być jeszcze trójeczka. Złapałaby to ładnie. Tutaj to nie mam co gadać, bo tutaj jest ok. Ale tutaj przydałoby się po dwa paski. Baterię sprawdziliśmy, poprawiliśmy to, co było widoczne do poprawienia. Co mogę powiedzieć? Producent napisał 960 Wh. Gdyby wziąć poprawkę na to, co jest w środku, czyli 13S6P po 3,5 tysiąca mAh ogniwo, gdyby z każdego ogniwa już w takich bardzo dobrych, dobrych warunkach wziąć 3,45 Ah, no to by wyszło nam 995 Wh, więc wynik nawet większy niż tutaj podaje producent, więc producent tutaj obniżył trochę wartość, prawdopodobnie dlatego, że to są jakieś chińskie, nieoryginalne, niemarkowe ogniwa i one nie mają takiej pojemności. Jak się już bateria skończy, to powyciągam te ogniwa, sprawdzę i wtedy będę mógł powiedzieć, jakiej to pojemności były ogniwa. Ale tak jak widać, bateria jest przystosowana do możliwości rozbudowy obudowa jest przystosowana do możliwości rozbudowy na dużo większą pojemność. Więc gdyby ktoś się zastanawiał, co się kryje wewnątrz, czy można tą obudowę rozbudować, można rozbudować taką obudowę.